Arcyciekawie zapowiada się najbliższy mecz piłkarzy PGE GKS-u Bełchatów z Górnikiem Zabrze. Oba zespoły w pierwszej kolejce po wznowieniu rozgrywek sprawiły swoim kibicom miłe niespodzianki. GKS wygrał w Poznaniu z Lechem po bramce Dawida Nowaka. Z kolei Górnik zwyciężył w pojedynku z Legią Warszawa 2-0.
Jeżeli mamy podsumować to spotkanie w Poznaniu, to oprócz tego wyniku 1-0 dla nas korzystnego, no to bardzo cieszy mnie właśnie to, co Pan mówi, gra zespołu, czyli to posiadanie piłki, gra w defensywie, no generalnie wiele aspektów gry na wysokim poziomie w tym meczu wystąpiło.
Mecz ogólnie całej drużynie wyszedł, więc tutaj ciężko jakieś jednostki wyróżnić. Faktem jest, że no, nie grałem na tej swojej takiej może optymalnej pozycji, gdzie zawsze grałem na tej prawej pomocy, ale już w poprzedniej rundzie grałem kilkanaście meczy w środku pola i myślę, że przynajmniej parę z nich było na dobrych, więc cieszę się, że gdzieś to dalej jest powielane i zobaczymy, jak będzie dalej.
Ze zwycięstwa cieszyli się także piłkarze Górnika, którzy w spotkaniu z Legią wystąpili w następującym składzie. Skorupski, w obronie Bęben, Pazdan, Szewluchin i Marciniak. Drugą linię tworzyli Olkowski, Przybylski, Mączyński i Kwiek, a w ataku zagrali Nakoulma oraz Milik. Gole dla Górnika strzelili Nakoulma oraz Magiera, który już w 19 minucie zastąpił Przybylskiego. Oczywiście wynik Górnika robi wrażenie, ale to nie ma wpływu na przygotowania GKS-u. Bełchatowianie znają swoją wartość i chcą udowodnić, że bardzo dobra postawa w Poznaniu to coś więcej niż jeden mecz.
Dla nas jest to kolejny mecz, który potrzebujemy wygrać i obojętnie, czy gramy z mocniejszą drużyną albo słabszą, potrzebujemy 3 punkty i będziemy ich szukali na boisku.
A co wiesz o Górniku Zabrze?
No, w miarze solidna drużyna. Na pewno będziemy musieli uważać na Kulmę, który jest teraz w bardzo dobrej dyspozycji. Ogólnie jest to drużyna, która nie ma jakieś gwiazdy i są znani tym, że grają bardzo twardo.
Co prawda Legia była 3 dni po tam spotkaniu pucharowym ze Sportingiem, ale ja oglądałem mecz Górnika i muszę przyznać jedno, że no Górnik jak gdyby narzucił swój styl gry, był bardzo groźny w ataku, taki zdeterminowany w grze obronnej. No, ja myślę, że raczej to nie był przypadek ta gra Górnika i dlatego to spotkanie, jeszcze raz powtarzam, zapowiada się ciekawie. No, zobaczymy, który zespół tak naprawdę jest w tym momencie silny.
Kibice będą mieli okazję zobaczyć po raz pierwszy w akcji w meczu ligowym nowych piłkarzy GKS-u. W Poznaniu bardzo dobrze zagrał m.in. Maciej Wilusz.
Jestem już tutaj od początku przygotowań.
Czuję się dobrze w tym mieście. Jest to malutkie miasteczko, spokojne, tym bardziej mi sprzyja mi i to w drużynie też dosyć szybko się zaklimatyzowałem, więc wszystko jest jak na razie na plus.
Debiut jak najbardziej udany, bo 1-0 zwycięstwo w Poznaniu, na 0 z tyłu to też ważne. Teraz kolejny mecz i trzeba potwierdzić tą dobrą dyspozycję.
No tak, dokładnie. Cieszymy się bardzo z tego pierwszego meczu inauguracyjnego. 1-0, 0 z tyłu, tak jak pan mówi, na pewno jest też pozytywem dla linii obrony, czyli również dla mnie. No teraz skupiamy się na kolejnym meczu na Górniku Zabrze. Jest to kolejny ciężki mecz. Górnik też poprzedni mecz wygrał i musimy zrobić wszystko, żeby mecz u siebie również wygrać.
Pomóc w zwycięstwie mogą kibice, wcielamy bowiem w życie hasło Wszyscy na stadion. Na doping bardzo liczą sami piłkarze i obiecują, że zrobią wszystko, aby odwdzięczyć się dobrą grą. A klub ze swojej strony przygotował kilka propozycji.
Przede wszystkim ten mecz w związku z rozpoczęciem obchodów jubileuszu 35-lecia klubu kosztuje tylko 5 zł, normalny i ulgowy, dla dzieci do 10 roku niezmiennie złotówkę. Poza tym proszę pamiętać o cenach karnetów, które są bardzo, bardzo atrakcyjne i bardzo niskie. I widzimy, że karnety cieszą się sporym powodzeniem. Po trzecie, karty kibica. Ich liczba stale rośnie, to znaczy liczba kart wydanych kibicom. Mamy już ponad 4300. Liczymy na to, że w ostatnich dniach przybędzie ich jeszcze więcej. Nasza promocja związana z kartami to promocja polegająca na tym, że kto wyrobi tę kartę do 3 marca, czyli do meczu z Polonią Warszawa, będzie mógł sobie wybrać dowolny mecz GKS za darmo, czyli na przykład mecz z Cracovią ostatni, czy pierwszy z Górnikiem, to już zależy od Państwa. Stadion jest przygotowywany. W ofercie dla kibiców przygotowaliśmy także nową umowę z nową firmą, która będzie obsługiwała tę część gastronomiczną, także na każdej trybunie znajdziecie Państwo ciepły posiłek dla siebie, napoje i słodycze. Jest to firma z naszego okręgu, która między innymi obsługiwała duże imprezy w Atlas Arenie, jak koncert Shakiry czy Ligę Mistrzów Skry, a na co dzień obsługuje mecze UKS-u i Piasta. Także my jesteśmy gotowi, drużyna gotowa jest na przyjęcie kibiców przy Sportowej.
Nie pozostaje więc nic innego, jak zaprosić wszystkich na mecz PGE GKS-u Bełchatów z Górnikiem Zabrze. Poniedziałek 27 lutego, godzina 18:30. Wszyscy na stadion, oczywiście po 3 punkty.